W cichej dzielnicy miasta, otoczonej drzewami, mieszkał Tenzin, człowiek, który przez lata sumiennie pracował w dużej korporacji. Był lojalnym pracownikiem, oddanym swojemu zawodowi, jednak pewnego dnia wszystko się zmieniło. Firma ogłosiła redukcję etatów, a on znalazł się na liście zwolnionych. Początkowo ogarnęła go panika. Co teraz? Jak spłaci kredyt, utrzyma rodzinę? Przez pierwsze dni jego myśli przypominały burzę, pełną lęku i rozpaczy. Siedział w kuchni z kubkiem zimnej kawy, wpatrując się w okno, jakby tam miała się pojawić odpowiedź na wszystkie jego pytania. Wtedy przypomniał sobie słowa buddyjskiego nauczyciela, którego książkę kiedyś czytał: nie utożsamiaj się z sytuacją. Jesteś czymś więcej niż twój zawód. Postanowił więc zmienić sposób myślenia. Zamiast rozpaczać, zaczął obserwować swoje emocje niczym chmury przemieszczające się po niebie bez oceniania, bez lęku. Każdego ranka wychodził na spacer do pobliskiego parku. Oddychał głęboko, koncentrował się na dźwiękach ptaków i zapachu świeżo skoszonej trawy. Czuł, że jego umysł stopniowo się uspokaja. Przyjaciel zaproponował mu wspólną medytację w lokalnym ośrodku buddyjskim. Początkowo Tenzin podchodził do tego sceptycznie, ale postanowił spróbować. Podczas pierwszej sesji usłyszał zdanie, które utkwiło mu w pamięci: cokolwiek się wydarza, już minęło. Nie musisz tego nosić. Te słowa uderzyły go jak grom. Po raz pierwszy od zwolnienia zrozumiał, że trzyma się przeszłości, zamiast iść naprzód. Zamiast szukać rozwiązania w świecie materialnym, skupił się na pogłębianiu wewnętrznego spokoju. Powrócił do studiowania nauk buddyjskich, przypominając sobie jedną z fundamentalnych prawd: wszystko, co istnieje, jest nietrwałe. Pewnego dnia podczas medytacji poczuł wewnętrzną jasność, uświadomił sobie, że jego wartość nie zależy od pracy ani majątku. Wyzbywając się przywiązania, otworzył się na nowe możliwości. Zamiast wpaść w desperację, zaczął działać świadomie i uważnie. Odkrył, że przez lata marzył o otwarciu własnej herbaciarni, gdzie ludzie mogliby odpoczywać i odnajdywać harmonię. Postanowił podążyć tą ścieżką. Skontaktował się z dawnym kolegą, który znał się na gastronomii. Razem opracowali plan, zdobyli dofinansowanie i po kilku miesiącach otworzyli niewielką, spokojną herbaciarnię inspirowaną zen w sercu miasta. Codziennie witał klientów, oferując im herbaty o różnych właściwościach, przygotowywane zgodnie z dawnymi tradycjami. Wnętrze herbaciarni było urządzone w duchu wabi-sabi, proste, harmonijne, oddające piękno niedoskonałości. Praktykował uważność w każdej czynności, od zaparzania herbaty po rozmowy z gośćmi, ucząc ich cieszenia się chwilą i akceptowania życia takim, jakie jest.